Witam serdecznie w pierwszym odcinku z gokartów. Sorry za trochę jaśniejsze światło niż powinno być, ale no cóż, nie umiem używać GoPro najwyraźniej. Z góry muszę powiedzieć, że pominiemy dwa okrążenia, więc wyjdźmy na przejażdżkę. Pojedźmy na przejażdżkę, e, cokolwiek, wybierz co ci pasuje. Zatem wyjeżdżamy z pit stopa. Pierwszy zakręt, drugi zakręt to taki nawrót, potem trójka, czwórka i piątka to będą w lewo, szybkie lewo, szybkie prawo, nawrót, szybkie lewo, trzeba odpuścić do kolejnego zakrętu z kolejnym szybkim lewym, nie wiem z którym numerkiem, potem nawrót, znowu, potem nawrót, kolejny i potem to, nie jestem pewien, czy to jest nawrót, I guess można tak powiedzieć, ale po tym nawrocie i szybkim lewym jest nawrót i teraz jest nawrót i szybki zakręt w prawo. Moim zdaniem jest to dosyć ciekawe, że jest tyle nawrotów, ale zaczynamy okrążenie faktycznie, które będzie jakkolwiek szybkie, więc okej. W dojeździe do siódemki, trochę daleko, chciałbym zauważyć, że przez większość czasów nie trafiam w Apex, więc sorry dla każdych osób, które są faktycznie szybkie. Tutaj znowu daleko od Apexu, z moim brak umiejętnościami. Tutaj było faktycznie blisko, ale nie wyjechałem za szeroko. Mam problem z właśnie tam dwunastką, tym tamtym nawrotem, co był. Wyjeżdżamy na prostą, czas dobiega końca i wyjeżdżamy z czasem czterdzieści siedem sekund dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć setnych. Ah, byłoby fajnie, gdybyśmy jeździli bliżej. W zakręcie czwartym, od trzeciego do piątego. Tutaj jakiś backmarker w czwór-, w ósemce była. Spokojna jazda mniej więcej do przez środek tego toru. Raczej nie trafiam w Apexy, ale to nadal można właśnie tak jak teraz zmienić. Dwa dosyć dobrze przejechane nawroty. Wyjazd na prostą oraz zdobywamy czas czterdzieści siedem kropka trzy, co jest moim najszybszym czasem do teraz. Blisko na nawrocie, co daje nam ciekawą sytuację.
I jedziemy pod koniec tego okrążenia, na które was zostawiłem na chwilkę i od razu cięcie. Będzie jeszcze drugie, bo usunąłem akurat jedno z wolniejszych okrążeń, a okrą- okrążenie, które usunąłem, to było czterdzieści osiem sekund, a okrążenie, które skończyliśmy, czyli trzecie, to było czterdzieści dwa przecinek dwa dziewięć siedem. Na tym okrążeniu, pomimo że będzie to moje najszybsze okrążenie, miałem styczność z bandą i z osobą za mną. Fakt, jak teraz patrzę na te nagrania, sprawia, że następnym razem jak tu wrócę, będę musiał jeździć pewniej, uderzać w te bandy, bo zazwyczaj lepiej już uderzyć w tą bandę na zewnętrznej i na wewnętrznej, niż po prostu jechać bardzo, bardzo wolno i słychać to w tle. Prawdopodobnie tak. Zatem zaczynając szóste okrążenie, szóste będzie kolejnym szybszym okrążeniem, mimo że jak debil wyjechałem bardzo szeroko. Z ostatniego zakrętu to był z numerem siedem, ale właśnie w tej sekcji nawrotów właśnie pierwszy blisko, drugi daleko, no przynajmniej jakąś większą prędkość mogłem w stanie zostać. Tutaj już blisko w trzynaste. Blisko, daleko na czternaste, na piętnaste też tak okej. To mamy teraz szesnastkę, ostatni zakręt szybki i okrążenie było skończone z czasem czterdzieści sześć kropka dziewięć, czyli póki co najszybsze. Było usunięte okrążenie z czasem czterdzieści siedem przecinek siedem i teraz jest okrążenie ósme. Daleko na Apexie, tutaj też daleko na Apexie, ale stwierdziłem, że przy tym szybkim lewym jednak o wiele lepiej jest odpuścić pierwszy Apex i na drugi być gdzieś na środku toru, bo po prostu nie trzeba aż tak dużo odjąć, chociaż... Bo nie ma sensu też jechać szerzej, bo jakbyśmy mieli skręcić mocniej, to by po prostu nie miało sensu. I do końca okrążenia nie, rewolucyjni-, nie było to jakoś rewolucyjne, żeby było lepsze. Poddałem to okrążenie i tak pod koniec jedząc szerzej, żeby mieć po prostu trochę więcej prędkości, o ile by się dało.
I tutaj mamy znowu osobę z tyłu, która była dosyć wolna. Jechałem z dwoma osobami, dosyć wolnymi w trakcie tych, w trakcie tej sesji, więc niestety czasami na nich natrafiałem, chociaż na szczęście nie byli aż tak dużym problemem. Wyjeżdżając z, os- z ostatniego zakrętu, teraz zrobiłem Human D R S, żeby dostać trochę lepszy czas i zrobiłem czas czterdzieści siedem kropka zero, co nie było moim najlepszym czasem, lecz aktualne okrążenie dziesiąte było jednym z tych lepszych okrążeń, więc was zostawię. I tutaj mamy znowu czas czterdzieści siedem. I dochodzimy do naszego najszybszego okrążenia z całej sesji. Z driftem, co o dziwo mnie dziwi, że to było najszybsze, mimo dosyć mojej agresywnej reakcji w tle, e, że byłem blisko, to i uderzenia tutaj, to mi się zdaje, że właśnie o to chodzi. Uderzać i być agresywnym na tym torze z tymi go-kartami. Tak mi przynajmniej wychodziło, że tak to ma wyglądać.